Cześć wszystkim! Nazywam się Dominik i aktualnie jestem studentem trzeciego roku automatyki i robotyki na Wydziale EAIiIB. W odpowiedzi do tego, co powiedział przed chwilą prodziekan Kluza, chętnie dopowiem Wam, jak wygląda studiowanie na tym kierunku z perspektywy studenta. Przede wszystkim musicie wiedzieć, że automatyka i robotyka nie skupia się tylko na automatyce i robotyce, bowiem dużo zaciągamy też z takich obszarów jak IT, elektronika czy elektrotechnika. Dodatkowo nasi prowadzący są raczej bardzo w porządku, zawsze starają się pomóc i rzadko, rzadko stwarzają jakiekolwiek niepotrzebne problemy. Jak to wygląda po kolei? Na pierwszym roku skupiamy się na poszerzaniu naszej wiedzy z działów takich jak matematyka i fizyka, więc jeżeli podoba Wam się to, jak wygląda to w liceum, to myślę, że ten kierunek jest na początku jak najbardziej dla Was. Dodatkowo poznajemy też podstawy programowania w takim języku jak C. Na drugim roku zajmujemy się już trochę bardziej wyspecjalizowanymi zagadnieniami. Przychodzi elektronika, elektrotechnika, a także poszerzamy naszą wiedzę z programowania. Tu już zaczynamy programować w takich językach jak C++ czy Python, które są aktualnie bardzo popularne w branży IT. Skupiamy się też mocno na programowaniu w środowisku MATLAB, którego używa się bardzo mocno w przemyśle. Wszystko to po to, aby na trzecim roku zająć się bardzo wyspecjalizowanymi projektami, praktycznie samodzielnie, bez pomocy prowadzących. Zajmujemy się czymś takim jak na przykład programowanie robotów przemysłowych, czy też tworzenie sterownika windy. Wielu studentów naszego kierunku udziela się również w kołach naukowych i organizacjach. Jednym z takich kół, do którego trafia naprawdę dużo automatyków i robotyków, jest Integra, o którym usłyszycie za chwilę. Dlatego, jeśli spodobało Wam się coś, co powiedziałem ja, czy też prodziekan Kluza, gorąco zachęcam Was do rekrutacji na nasz kierunek. Myślę, że tego nie pożałujecie. A tymczasem życzę Wam dużo zdrowia, trzymajcie się ciepło, cześć.